19 sierpnia 1988 roku odbyła się prapremiera Stąd do Ameryki Władysława Zawistowskiego w reżyserii Mikołaja Grabowskiego. Twórcy wystawili na scenie lustro, w którym mogło się przejrzeć pokolenie ówczesnych 30-40-latków. Ludzi, dla których centralnym doświadczeniem biograficznym był sierpień, ze wszystkimi swoimi konsekwencjami, aż po stan wojenny włącznie. Relacja pary bohaterów pokazana została na tle historii młodej inteligencji. To wszystko zaś razem zostało zanurzone w nurcie wydarzeń PRL-u osadzonych w latach 1978-1987. Każdy fragment tego świata, biografia prywatna, pokoleniowa i społeczna, podlegał rozpadowi. Nieudane małżeństwo, nieudana młodość, nieudany zryw. Jedyne, co można zrobić, to wyjechać. Emigracja to zresztą jeden z wiodących tematów tej sztuki, choć mówią o niej ci, którzy zostali w kraju pozbawionym w ich odczuciu przyszłości i perspektyw. Scena była pusta, odsłaniała kulisy. Po bokach i w głębi można było dostrzec ludzi w roboczych kombinezonach i kaskach. Wtaczali i wytaczali platformy na kółkach, na których syntetycznie zarysowano wnętrza typowych polskich mieszkań, klubu studenckiego, biura prasowego Solidarności czy knajpy w guście gdyńskiego Maksima. Wielu widzów i krytyków odebrało przedstawienie na tyle emocjonalnie, że kategorie artystyczne zeszły na dalszy plan wobec głęboko poruszającego doznania, uznanego za najważniejsze w ciągu kilku ostatnich teatralnych sezonów.